Słuchajcie, możemy to nagrać jeszcze raz? Bo mi się... Nie, to jest bez sensu. To, to, to...
Szczęść Boże Państwu z kościoła w Kaczycach. To kościół o tyle nietypowy, że wędrujący. Tutaj pojawił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a o jego historii opowie Państwu ksiądz doktor Szymon Tracz.
Szczęść Boże. Tak, rzeczywiście, proszę Państwa, w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego z Ruptawy, a więc z Górnego Śląska, to jest dzielnica dzisiaj Jastrzębia, została ta świątynia przeniesiona do Kaczyc, dlatego że tutaj powstała w sąsiedztwie Kaczyc kopalnia węgla kamiennego, przybyło ludzi, nie było tutaj parafii i postanowiono właśnie utworzyć parafię i parafia potrzebowała świątyni. Natomiast w samych Ruptawach ta świątynia została wzniesiona przed tysiąc sześćset dwudziestym rokiem i dotrwała do drugiej wojny światowej. W czasie drugiej wojny światowej uległa dość znacznemu zniszczeniu. Stąd też parafianie no, silnie rozwijającej się gdzieś Ruptawy, dzielnicy Jastrzębia, postanowili wznieść nowy murowany kościół dedykowany Niepokalanemu Sercu Najświętszej Marii Panny. I wtedy właśnie mieszkańcy Kaczyc poprosili o tą drewnianą świątynię, która bardzo dobrze wpisała się w krajobraz Podbeskidzia z racji na swoje no, walory takie architektoniczno-estetyczne, które no, mogą budzić tutaj pewne zadowolenie.
Chociaż kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża, to w ołtarzu głównym Święta Anna.
Tak, Święta Anna, która jest szczególną patronką, patronką Śląska i tutaj kult Świętej Anny był bardzo, bardzo mocny. Myślę, że o Świętej Annie jeszcze powiemy, kiedy będziemy gościć w jej poświęconej świątyni. Natomiast kościół w Ruptawie, zanim został przeniesiony tutaj do Kaczyc, miał wezwanie świętego Bartłomieja Apostoła. Kiedy świątynię rozebrano i złożono tutaj na nowo, wtedy dedykowano ją, ją podwyższeniu Krzyża Świętego.
A czy Bartłomieja tu znajdziemy?
Świętego Bartłomieja tu już nie mamy, mamy za to innych świętych. Szczególny urodzaj jest na świętego Jana Nepomucena, bo mamy aż dwa jego tutaj wizerunki, jeśli chodzi o obrazy malowane, natomiast w przedsionku mamy figurę z kaplicy przydrożnej, która tego świętego nam przedstawia.
Figura bez twarzy.
Tak, można powiedzieć, że jest bez twarzy, dlatego że jednak tutaj warunki atmosferyczne nie były dla niej łaskawe i tą twarz trochę
Wysmagało.
wysmagało, tak.
Ale skoro mówimy o przenosinach kościoła, o tym, że trzeba go rozebrać, potem złożyć z powrotem, to z czego robi się kościoły, z czego buduje się kościoły, jak to w ogóle wygląda?
To jest bardzo ciekawy proces, dlatego że dzisiaj dzięki badaniom dendrochronologicznym jesteśmy w stanie nie tylko posiłkować się materiałem źródłowym, który nie zawsze się zachował, jeśli chodzi o materiał pisany, ale możemy także datować drewno za pomocą badań dendrochronologicznych, kiedy liczymy kolejne narosty słoi. Jak budowano kościoły? Otóż świątynie te budowano dość prosto. Całe tutaj południe Polski, idąc od Bieszczad, gdzie mamy architekturę cerkiewną, później przez Małopolskę aż po Śląsk, w tym Górny Śląsk, no i tutaj nasze ziemie diecezji bielsko-żywieckiej, porastały bogate drzewostany lasów, które dostarczały tego materiału. Najchętniej sięgano po drzewo jod-, drewno jodłowe, dlatego że jodła jest wysoka. I teraz to, co jest ważne w konstrukcjach, to bierwonia, które wyciosywano z pni, były właśnie albo z jodły, albo z modrzewia, dlatego że te drzewa też są smukłe i zachowywano długość tych ścinanych drzew. I ta długość wyznaczała rozmiary poszczególnych modułów, czyli stąd była uzależniona długość prezbiterium i tak samo długość, długość nawy, co było, nie stosowano łączeń. Nie stosowano łączeń, dlatego że te świątynie były budowane w technice na tak zwany zrąb. Jeśli chcemy zobaczyć, jak zrąb wygląda, to zapraszam do Nitka, do Ogrodu Nideckiego, gdzie właśnie modele konstrukcji tego rodzaju prezentują, jak właśnie to wyglądało bez szalowania. Ważne jest też to, żebyśmy mieli świadomość, że te drzewa były ścinane w okresie zimowym. W okresie zimowym i nie były sezonowane. Do sezowania, sezonowania używano drewna, które było przeznaczone do snycerki, czyli do obróbki w rzeźbie, w elementach właśnie tego rodzaju. Natomiast tutaj od razu to drewno było ociosywane, bierwonia były przygotowywane i teraz tak dopasowywane, żeby nie trzeba je było uszczelniać. I często też jedyną ochroną od środowiska zewnętrznego było szalowanie, a więc ściany były szalowane za pomocą desek albo za pomocą gontów. I ta, to zostało zachowane do dzisiaj. Te bierwonia układano na podmurówce kamiennej. Czasami zdarzało się tak, że jeszcze wykonywano w kościele kryptę. Były to krypty grzebalne. Kładziono drewnianą podłogę i teraz wznoszono, wznoszono świątynię. Ta podłoga była zawieszana nad legarami po to, żeby zachować odstęp, który uchroniłby ją od działania wilgoci. I w siedemnastym wieku wprowadzono tak zwane soboty, czyli kryte ganki okalające cały kościół, który z jednej strony zabezpieczał podwalinę świątyni od wilgoci, bo tą wodę opadową odprowadzał jak najdalej, odsuwał, a z drugiej strony też dawał możliwość schronienia tym, którzy przychodzili na nabożeństwa już w sobotę i stąd też popularna nazwa soboty, ale też funkcjonuje nazwa przyblamki, oblamki, w zależności od regionu to właśnie to stosowano. I równocześnie składano więźbę. I co jest ciekawe, że dziś już wiemy, że ta więźba dachowa, ona była składana obok kościoła. A więc składano ją obok kościoła, następnie wykonywano naciosy i numerowano poszczególne elementy, rozbierano i ponownie składano ją już na ścianach kościoła. W ten sposób te więźby są dobrze dopasowane zarówno do ścian, jak i też do, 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 do siebie. I tutaj od razu możemy też powiedzieć, na czym polega różnica pomiędzy kościołami drewnianymi w regionie Małopolski a Śląska.
A Śląska.
To już wybrzmiało w tych naszych rozmowach w, przy okazji omawianiu właśnie świątyń wzniesionych tutaj na terenie Śląska. Mianowicie prezbiterium w module, czyli w tym, w tym stylu, powiedzmy stylu rodzaju śląskim, ma własny dach. I własny dach, czyli własną kalenicę ma nawa. Natomiast w architekturze małopolskiej ten dach jest wspólny. Jest wspólny dla prezbiterium i dla nawy. Od siedemnastego wieku zaczęły pojawiać się dzwonnice. Dzwonnice, które wznoszono troszeczkę w innej konstrukcji, na tak zwany słup. I te dzwonnice, na tych dzwonnicach o pochyłych ścianach nadwieszano pięterko na dzwony, tak zwaną izbicę. I teraz w epoce gotyku ta izbica była przykryta hełmem ostrosłupowym. Tego rodzaju przykład mieliśmy w Gilowicach, w Osieku na przykład. A w epoce baroku zaczęto zmieniać i z gontu formułować właśnie Hełmy baniaste z latarnią i właśnie też model, model takiego hełmu będziecie Państwo mogli w nitku zobaczyć, jak on, jak on konstrukcyjnie wygląda.
Czy dzwonnica zawsze była częścią wspólną z kościołem, czy zdarzało się, że stawała osobno?
To jest bardzo dobre pytanie. Ona naturalnie stawała osobno. To znaczy osobno w takim znaczeniu, że dzwonnice w tych drewnianych, te pierwsze dzwonnice, one były dostawione do kościoła, natomiast nie były z tym kościołem połączone. Dopiero później, w osiemnastym czy dziewiętnastym wieku, pojawił się, pojawiła się praktyka łączenia masywu dzwonnicy z bryłą kościoła, a w przyziemiu dzwonnicy urządzano rozległe kruchty, dzięki czemu przestrzeń kościoła się powiększała. Wiadomo, że te kościoły były budowane dla małych społeczności i teraz ci, którzy z nich korzystali, no w pewnym momencie, kiedy tych ludzi przybywało w konkretnej miejscowości, to oni, oni y, potrzebowali no, po prostu więcej pomieszczenia, żeby się tutaj pojawić. Ale były też, tak, ale były też dzwonnice, które były dostawiane obok, obok kościoła.
To możemy w Dębowcu zobaczyć.
Zdarzało się też tak, że drewniane dzwonnice dostawiano do murowanego kościoła. I tak na przykład było w Puńcowie. Mamy gotycki, późnogotycki kościół ze sklepieniem wspartym na jednym filarze nawy i do niego do okresu, do początku dwudziestego wieku, bo znamy to ze zdjęć archiwalnych, przylegała drewniana dzwonnica wystawiona w konstrukcji na słup, czyli tej tradycyjnej konstrukcji, którą w tych, tego rodzaju świątyniach stosowano.
Czasy Habsburgów to e, spora ilość świerku, który nie był tutaj naturalny, ale nagle pojawił się w lasach w formie nasadzeń. Czy to przełożyło się na budowę kościoła z innego drewna?
Nie, dlatego że to już mówimy o czasach Habsburgów, zwłaszcza Habsburgów żywieckich, kiedy zaczęto potrzebować tego drewna do huty odlewni chociażby w Węgierskiej Górce, czy też do browaru żywieckiego, czy też do papierni, która no, potrzebowała tego materiału do wyrobu papierów. Natomiast o tych świątyniach, o których tutaj, w których się znajdujemy, wszystkie one były budowane właśnie albo z jodły, albo, albo z modrzewia. Stosowano natomiast inne pokrycie dachu, bo stosowano pokrycie dachu z gontu olchowego. I to był taki, to musiał być gont tak zwany łupany, czyli łupało się go osobno każdą, każdą deszczułkę, po to, żeby te pory, które są, lepiej odprowadzały wodę.
Teraz stosujemy gont modrzewiowy. No, jest on droższy, ale dzięki strukturze naturalnej drzewa, która zawiera większą ilość żywicy, powoduje, że jest on bardziej odporny na, na działanie atmosferyczne. Ale oczywiście te dachy gontowe raz po raz no, no, trzeba wymieniać no, z dwóch przyczyn. Po pierwsze, yy, mamy zmiany, yy, jeśli chodzi o jakość powietrza i, i jest duży stopień zanieczyszczenia, co przyspiesza degradację właśnie drewnianego pokrycia gontowego. A po drugie, to niestety też w tym samym zanieczyszczonym klimacie inaczej rosną drzewa. One są mniej odporne na tego rodzaju działania niż te drew, to drewno, które, którym dysponowali nasi, nasi przodkowie. I w tym momencie taka, taka konstrukcja sprawiała, że te świątynie mogły być również przenoszone. Mieliśmy taką sytuację chociażby w Gilowicach, prawda, kiedy tamtejszy kościół przeniesiono po wybudowaniu sanktuarium Matki Boskiej w Rychwałdzie, został przeniesiony do Gilowic.
Bałcie.
I tak samo tutaj w, w Kaczycach. Ten trend przenoszenia kościołów, on się nasilił właśnie po drugiej wojnie światowej, dlatego że w wielu parafiach wybudowano nowe kościoły i wtedy te mniejsze, mniejsze wspólnoty parafialne niejako w darze otrzymywały te, te, te świątynie i, i tak na przykład też będzie w kontekście świętego, pod, świątyni Podwyższenia Krzyża Świętego na Kubalonce. Tak, to jest także świątynia, która została przeniesiona na tereny naszej, naszej diecezji.
Ale mamy też świątynie wyniesione z naszej diecezji, na przykład z Komorowic.
Tak, kościół w Komorowicach, myślę, że będzie jeszcze okazja o nim opowiedzieć. To jest też świątynia, która dostała drugie życie po wybudowaniu murowanego obecnego kościoła i przeniesiona do skansenu Woli Justowskiej. O właśnie. I teraz, żeby ratować te świątynie, bardzo często one są przenoszone do skansenów. Skanseny, które mają za zadanie ocalić architekturę drewnianą. Drewnianą i gdzie w kolejnych konkretnych skansenach buduje się replikę miejscowości czy takiego założenia, w którym bardzo istotną rolę odgrywa oczywiście świątynia i stąd też te świątynie właśnie wracają do, przenoszone są do, do skansenów i tam pełnią funkcję muzealną, ale także są takie skanseny, gdzie ta świątynia pełni funkcję sakralną. Tak na przykład było w Komorowicach. Przepraszam, w sytuacji kościoła w Komorowicach, kiedy to kościół został przeniesiony na Wolę Justowską za sprawą profesora Estreichera, ale chodziło o to, żeby właśnie znalazła się tam w rozwijającej się dzielnicy Woli Justowskiej świątynia, dlatego że władze komunistyczne nie pozwalały na budowę, na budowę kościoła.
Nowego kościoła.
I stąd też wymyślono taki unik czy podstęp, że zakładamy skansen, w którym jest kościół i w tym kościele zaczęto odprawiać mszę świętą, on po prostu przejął funkcję świątyni parafialnej.
Skoro mówimy o budowie czy przenoszeniu kościoła, to nie sposób nie zapytać o zdobnictwo, bo przecież nawet w bryle zewnętrznej widzimy, że ona nie jest tylko czymś na kształt muru i dachu, ale, ale ma jakieś podrzeźbienia, czasem wręcz koronki.
Tak. Oczywiście dzisiaj, przy dzisiejszym rozumieniu technik konserwatorskich staramy się zachować ten jak najbardziej wierny obraz tego, tego obiektu, który jest, jest przenoszony. I tutaj każdy detal architektoniczny, a więc obramienia okienne, obramienia drzwi, ościeża drzwiowe, profilowania belek tęczowych czy innych elementów takich dekoracyjnych, które były inspirowane ciesiółką, a może nawet nie tyle ciesiółką, co elementami architektury murowanej, zwłaszcza w epoce średniowiecza, gdzie chętnie nawiązywano do tych rozwiązań stylistycznych, jakie stosowano w architekturze murowanej w gotyku czy na początku renesansu. To właśnie te elementy również możemy tutaj odnaleźć, tak? Czyli na przykład y, profil drzwi, który zwieńczony jest łukiem w tak zwany ośli grzbiet. Y, Czy mamy właśnie fazowania belek tęczowej, belki tęczowej czy ościeży okiennych, gdzie ewidentnie widać, że inspiracje są dość zaszłe z, z zamierzchłej przeszłości, mimo że tutaj mamy świątynię, która powstała w epoce baroku czy, czy nawet i rokoka, prawda? Więc tego rodzaju elementy tutaj się zachowywały. Również starano się w takich sytuacjach przenosić historyczne wyposażenie z różnym skutkiem. No, jesteśmy tutaj w świątyni w Kaczycach, no i właśnie patrzymy na ołtarz główny, który tak naprawdę jest takim wielkim składakiem. Czyli na pierwszy rzut oka wydaje się nam, że mamy do czynienia ze strukturą architektoniczną charakterystyczną dla epoki baroku, ale kiedy zaczynamy się przyglądać dokładniej, to widzimy inny kąt ustawienia, widzimy, że te elementy zostały po prostu złożone nawet wręcz przypadkowo i tworzą pewną strukturę, ale coś w tej strukturze nie gra, tak? Że nie jest to, nie jest to realizacja, która by dokładnie odzwierciedlała nurt estetyczny epoki, w której, w której powstała. Także mamy tutaj na przykład w ołtarzu głównym bardzo ładnie malowany obraz, barokowy malowany obraz świętej Anny, nauczającej Matkę Boską w zwieńczeniu świętego Nepomucena, ale już towarzyszą zwieńczeniu dwie takie dość ludowe figury ukazujące świętego Ignacego Loyolę i świętego Franciszka Ksawerego, dwóch takich tańczących, ale to, to znowu jest wpisane w tradycję i ekspresję rzeźby barokowej, gdzie te elementy tańczące miały tą swoją symbolikę żywotności i, i, i tego tańca, który mm, który jest takim tańcem inspirowanym nurtem neoplatonizmu.
Ja się śmieję, że tańczących.
To chociażby widać w pracach Botticellego, florenckiego artysty pracującego dla Medyceuszy, który to właśnie bardzo często ukazywał tańczących aniołów, na przykład nad stajenką Bożego Narodzenia, tak? Ale ten ruch taneczny, ruch koła, on był związany właśnie z neoplatonizmem, który no, święcił triumfy na dworze medycejskim we Florencji, gdzie właśnie ci humaniści inspirowali artystów do tego, aby właśnie odwoływali się do tych, do tych rozwiązań. Więc te elementy takiego teatralnego, ekspresyjnego wyrazu yy, również naśladowane było przez lokalnych artystów i tu mamy tego, tego przykład.
No, szczególnie ten no, pewien dysonans, o tak powiem, widać w ołtarzach bocznych
Tak, ołtarze boczne to już są ołtarze, które naśladują struktury barokowe. W zwieńczeniu <laughs> możemy zobaczyć czterech ewangelistów, którzy pochodzą po prostu z kosza ambony, a więc ambona nie przetrwała, ale rzeźby przetrwały i zostały wtórnie wykorzystane do, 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 do tych realizacji, a tutaj już miejscowi artyści wykonali przedstawienie świętej Katarzyny i świętej Barbary, powtarzając te same rzeźby, które zdobią ołtarz główny.
ewangelistów.
To też pokazuje tą ciągłość kultu dla tych obu, obu świętych. Tak? Barbara, która przejęła patronat nad górnikami, i Katarzyna, która przejęła patronat nad kolejarzami. No, jesteśmy tutaj już na, na tym terenie urbanistycznego Śląska, więc akurat te dwie gałęzie tu w Kaczycach są dość mocno reprezentowane przez y, mieszkańców y, związanych z tą miejscowością.
No i krzyże. Jeden w łuku tęczowym, jeden na ścianie bocznej.
No, krzyż zawsze był takim elementem istotnym. Tutaj znowu przypomina się nam ten słynny list biskupa Bernarda Maciejowskiego, późniejszego kardynała i prymasa Polski, zwany pastoralną, gdzie właśnie nakazał, aby pomiędzy nawą a prezbiterium umieszczać wizerunek ukrzyżowanego na, na tęczy. Krzyż, który związany jest z Eucharystią, także związany tutaj z wezwaniem podwyższenia Krzyża Świętego. I ten, te krzyże, które pojawiały się chociażby przy, w kruchtach wejściowych. Był taki piękny zwyczaj, że zanurzało się końce palców w wodzie święconej umieszczonej w kropielnicy po to, żeby sobie przypomnieć swój chrzest i potrzeby oczyszczenia, a następnie dotykało się stopy Zbawiciela albo właśnie i wtedy po tym dotknięciu krucyfiksum czyniono znak krzyża i w ten sposób dość tak uroczyście wchodzono do kościoła na, na, na nabożeństwo czy na liturgię.
Polichromia. Zupełnie zaskakująca, niespotykana, inna niż wszędzie, gdzie byliśmy do tej pory.
Tak, jest to polichromia w sumie młoda, dlatego że wykonana po złożeniu kościoła, po zrekonstruowaniu stropu, który to, która to polichromię wykonano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Pracowali przy niej trzej śląscy artyści, pani Jadwiga Smulikowska, Smykowska z Cieszyna, pan Adam Romaniuk z Katowic i pan Grzegorz Gliwic, którzy właśnie stylizow-, inspirując się właśnie takimi motywami ludowymi tutaj tej części Beskidów, zaproponowali taką właśnie wielobarwną polichromię kwiatowo-ornamentalną, bezpośrednio położoną na, na deskach, czyli na tym zrębie, który tworzy strop z fasetą, czy też jest wykorzystany do elementów konstrukcyjnych i artykulują, artykulujących ściany boczne.
Smykowska. Czy to jest spotykane gdzie indziej? Bo przeważnie jednak są jakby podkłady. Te zdobnicze elementy pojawiają się już na jakimś tle, a tu jest ta deska dominująca.
To znaczy jest to nawiązanie do tej starej tradycji, dlatego że pierwotne polichromie, te, które dotrwały do naszych czasów, to one były właśnie malowane bezpośrednio na zrębie. Bezpośrednio na zrębie, czyli nie było, oczywiście dawano tam kwestię takiego podkładu po to, żeby móc stworzyć, móc stworzyć chociażby stafa, ten tło do przedstawień figuralnych. Natomiast jeśli idzie o tutaj, no to już sięgnięto, sięgnięto do takiego rozwiązania bardziej współczesnego, żeby pokazać drewno i, i kolor, no i stworzyć coś takiego, co nie jest kreacją konserwatorską, bo to nie naśladuje dekorację historyczną, siedemnasto- czy osiemnastowieczną, ale jest taką właśnie inspiracją współczesną, która myślę, że dobrze wpisuje się do, do tej świątyni.
Czy ten kościół wcześniej miał jakieś polichromie, czy dopiero po raz pierwszy w tych siedemdziesiątych latach zeszłego wieku?
Na pewno miał te polichromie, ona, one do naszych czasów się nie zachowały, z racji na to, że no, Kościół został mocno zniszczony w czasie działań drugiej wojny światowej, ale też na przestrzeni wieku. Natomiast te ślady, które gdzieś tam się zachowały, są na tyle skąpe, że nie można było na ich podstawie podjąć żadnej rekonstrukcji. Poza tym, no, kiedy świątynię składano w Kaczycach, też dokonano pewnych niewielkich modyfikacji, bo na przykład nie mamy sygnaturki. Ta sygnaturka nie została odtworzona. Zmieniono także, zmniejszono kształt izbicy na, na wieży, więc Tu także jakieś zmiany są widoczne, także ta, ta świątynia no, już trochę inaczej wygląda niż, niż jej oryginał, w, w, kiedy stał w Ruptawie.
Gdyby ksiądz miał wybrać jeden element, dla którego warto tutaj przyjechać, co by to było?
Cała świątynia jest, jest, jest bardzo ciekawa w swoim, swoim wyrazie artystycznym i warta zobaczenia, a te elementy, które się tutaj pojawiają, być może przypadkowe, ale w sumie tworzą taką spójną całość, która tworzy dobry klimat do modlitwy, do tego, żeby odpocząć i zobaczyć na zabytek, który w sumie został uratowany.
Cieszmy się, że ktoś zdążył z uratowaniem zabytku, bo od drugiej wojny światowej do lat siedemdziesiątych to on trochę sobie tak stał i niszczał. Tym lepiej, że teraz jest miejscem zadbanym, zaopiekowanym przez parafian. No i mam nadzieję, będzie cieszył oko nie tylko ich, ale również państwa, którzy powędrujecie szlakiem Beskidzkiego Muzeum Rozproszonego, szlakiem drewnianych kościołów diecezji bielsko-żywieckiej, do czego z księdzem doktorem Szymonem Traczem serdecznie zapraszamy.
I będziemy się bardzo cieszyć i będziemy Państwa serdecznie witać w tychże obiektach. Szczęść Boże!